Siemanko, siemaneczko MotoPtysie. Dzisiaj w krótkich żołnierskich słowach montaż uchwytu do kamerki DJI do kasku HJC RPHA11. Zakupiłem od firmy Motoparts taki oto adapterek, który jest idealnie dopasowany do kasku. Obie powierzchnie odtłuszczone, to teraz nagrzewamy, bo w warsztacie zaledwie 15 stopni. Powierzchnie nagrzane, oczyszczone, więc gotowe do klejenia. Jedna próba, nie ma powtórek. Po przylepieniu prezentuje się tak minimalistycznie, a wraz z kamerką całość prezentuje się tak. Słuchajcie, super schludne mocowanie. Pytanie tylko, czy kamerkę utrzyma. Na pierwszy rzut oka wygląda, że tak.